Skąd pomysł na odkręcanie nakrętek dla hospicjum?
Pomysł narodził się spontanicznie w głowach kilku osób z Rady Osiedla numer jedenaście i numer czternaście w Łomży. To właśnie te osoby, pan Krzysztof Cieśliński, Piotr Pawłowski, pani Kamila Mogielnicka, postanowili zrobić coś dla hospicjum i zarazili tym innych. Zwrócono się także do mnie o pomoc. Ja akurat jestem członkiem zarządu Wspólnoty Mieszkaniowej Łagodna dwa. Nieduża wspólnota w porównaniu do skali, w jakiej to się odbywa, czyli Łomżyńska Spółdzielnia Mieszkaniowa, Spółdzielnia Mieszkaniowa Perspektywa, Spółdzielnia Mieszkaniowa Jedność oraz inne wspólnoty w mieście. To był ten taki początkowy, że tak powiem, zapalnik, który później spowodował, że kolejne instytucje, firmy dołączyły do naszej akcji, a także wiele szkół. Ostatnio włączył się także prezydent miasta Łomża wraz z M P C-em z Łomży i ludzie tacy prywatni, indywidualni.
Ile zebraliście dotychczas? Dzisiaj ile, dzisiaj ile przywieźliście, a ogólnie ile jest tego?
Dzisiaj przywieźliśmy tutaj, jak widać, rozładowaliśmy już transport pierwszy do hospicjum, około trzysta kilo, dokładnie dwieście siedemdziesiąt pięć. No i są kolejne nakrętki do odebrania ze szkół, z Mechaniaka z Łomży między innymi. Szkoła w Małym Płocku się zgłosiła i zgłosiła się także szkoła w Pniewie.
Jak potem te nakrętki można przewalutować, żeby były warte?
No ta wartość nakrętek jest dosyć niska. Trzeba, że tak powiem, zebrać dużą skalę tego, zrobić skalę, żeby, żeby wartość była yy, znamienna dla, dla osób, które to sprzedają. W naszym przypadku jest to hospicjum.
Około pięciu złotych za pięćdziesiąt kilogramów, także no nie jest to, nie jest to jakaś duża wartość, dlatego tych nakrętek trzeba zbierać bardzo dużo i, i to planujemy zrobić, bo akcja ma swój zasięg na cały kolejny rok.
Jest to dla nas duża pomoc i zachęcamy wszystkich do, do wzięcia w tym udziału, ponieważ wszystkich to nie, nic nie kosztuje, a dla nas jest duży zastrzyk gotówki.
Zapraszamy wszystkich do włączenia się w tę akcję i wspomagania Hospicjum w Łomży.